Pigułki, mam na kasza suche bułki, ja to samo biorę jednak, a nie róż. Może pani mi poradzi, może bańki, może kadzi, może natru, może z wiatru będę pić. Może akwa destylata, może wanna, może wata, może piwa, lewatywa, ja chcę żyć. Jestem chory i nie wiem do tej pory, czy to znowu wątrobowa. Przed miesiącem była bardzo zdrowa. Ja jestem chory do nieboszczyka skory. To dręczy mnie trwa 7 dób, się boję, będę trup. Mój żołądek Zosia bzika, ktoś tam tasie, ktoś tam kika, tam na pewno ktoś uprawia jakiś boks. Coś a co jakieś skoki, coś podobne do karioki albo jakiś inny zwariowany koks. Może zjadłem szkołę tańców, kordon serków i łamańców, może mam trojaczki i zmieniłem płeć. Może zagrzać mam fajerkę lub zawołać akuszerkę moim wrogom, a nie żyte tego mieć. Jestem chory i nie wiem do tej pory, czy to się patrzy stolcowa. Przed miesiącem była taka zdrowa. Ja jestem chory do nieboszczyka skory. To dręczy mnie trwa 7 dób, się boję, będę trup.